Kiedy nadchodzi jesień, wybieramy się do parku. Bardzo często w tych parkach zobaczymy piękne drzewa kasztanowców, które zachwycają nas urodą, przeważnie swoich pięknych nasion kasztanów. Jesienny spacer po parku też może być okazją do dowiedzenia się czegoś ciekawego o roślinach, na przykład o kasztanowcach. Kasztanowce to nie tylko piękne drzewa parkowe, to także źródło bardzo wielu cennych substancji leczniczych, w tym escyny. Escynę możemy produkować, ekstrahować z nasion czy z łupin i jest ona wykorzystywana w medycynie, na przykład w postaci maści kasztanowej. Maść kasztanowa służy do chociażby redukowania celulitu, zmniejszenia przepuszczalności naczyń krwionośnych, więc ułatwia nam leczenie obrzęków, ułatwia także gojenie się drobnych krwiaków, drobnych wybroczyn, siniaków, drobnych naczynek, które nam pękają w postaci pajączków. To wszystko to, na co działa escyna. Ale kasztanowiec zawiera także trującą eskulinę. Eskulinę, którą dość łatwo możemy zaobserwować, ponieważ fluoryzuje pod wpływem promieniowania UV, co można łatwo zademonstrować w warunkach laboratoryjnych. Kasztanowiec jest także źródłem szeregu innych związków chemicznych, na przykład garbników. To są wszystko substancje chemiczne, które tej roślinie służą do obrony, zwłaszcza do obrony nasion. Nasion, które są bardzo duże, bardzo bogate w skrobie, a zatem potencjalnie są bardzo dobrym pokarmem dla wielu różnych zwierząt. Natomiast, żeby nie były tak łakomym kąskiem, są zabezpieczone przed zjadaniem właśnie bogactwem różnego rodzaju substancji, które są toksyczne. Nawet escyna, która jest dla nas składnikiem prozdrowotnym, która zewnętrznie jest bardzo pożądana, stosowana doustnie już działa lekko trująco. Już możemy zaobserwować, że może wywołać jakieś objawy ogólnego zatrucia, wymioty chociażby, uczucie nudności, uczucie dziwnego przelewania się i nic dziwnego, ona jest trochę jak taki detergent, czyli to jest dokładnie tak samo, jakbyśmy się napili płynu do mycia naczyń. Ale te kasztany mogą być też surowcem leczniczym. Zawierają bardzo dużo interesujących substancji, które są wykorzystywane w medycynie i znamy je w postaci chociażby maści kasztanowej. Jak działa taka maść kasztanowa?
Zawiera ona escynę, dość ciekawą saponinę. Saponiny to powinno nam się kojarzyć ze słowem sapos, mydło. Saponiny są substancjami, które się pienią, ale jednocześnie mają szereg różnych innych własności, które są interesujące i bardzo różnorodne, ponieważ ta część, która jest aktywna, ona może się wchłaniać, ona może wpływać na komórki i może na przykład w przypadku escyny zmieniać przepuszczalność naczyń krwionośnych. W efekcie taka maść kasztanowa stosowana zewnętrznie sprzyja hamowaniu powstawania obrzęków, sprzyja gojeniu się krwiaków różnego rodzaju, naczynek pękających. Nawet niektórzy uważają, że doskonale działa też na celulit, więc ma szereg różnych zastosowań. Ale kasztanowiec zawiera sporo innych, jeszcze bardziej trujących substancji. Pamiętajmy, że dla drzewa to jest spora inwestycja. Te nasiona są naprawdę duże, one zawierają dosyć dużo skrobi, czegoś, co jest potencjalnie bardzo apetyczne dla wszelkiego rodzaju roślinożerców, więc jednocześnie ta roślina inwestuje sporo swojej energii w to, żeby zabezpieczyć swoje potomstwo przed zjedzeniem, przed atakiem. Jest tam zatem dużo garbników gorzkich, niesmacznych, utrudniających trawienie, utrudniających wchłanianie się substancji odżywczych, ale jednocześnie jest dużo bardziej toksyczny też związek eskulina, która sprawia już faktycznie dość sporo problemów i może wywołać zatrucie. Oczywiście nasz organizm, gdybyśmy spożyli takie kasztany, dość szybko broni się przed tego rodzaju substancjami, wykorzystując ogólne mechanizmy obronne, takie jak wymioty, jak biegunkę, które mają za zadanie jak najszybciej pozbyć się tej substancji z naszego organizmu. Podczas przygotowania leków również trzeba się tej eskuliny pozbywać. Zazwyczaj wykorzystuje się tutaj dość ciekawą technikę opartą o to, że eskulina troszkę lepiej rozpuszcza się w rozpuszczalnikach organicznych, natomiast escyna troszkę lepiej w wodzie i na podstawie takiej różnicy już można oczyszczać, ekstrahować te związki, rozłączyć je z jednej mieszaniny, przenieść jeden do jednej, drugiej do drugiej, odpłukać je od siebie i w ten sposób uzyskać czystszy albo czysty surowiec leczniczy, który ma własności właśnie gojące, pomagające naszym naczyniom krwionośnym i mamy tą eskulinę, którą można wyrzucić. Czy zawsze ją można wyrzucić? Och, naukowcy są zawsze ciekawi, co można by było jeszcze ciekawszego z nią zrobić.
I trwają badania, które są skupione wokół tego, na co ta eskulina działa, jakie są jej mechanizmy molekularnego działania, co ona właściwie psuje w naszym organizmie i czy można to do jakiegoś fajnego celu wykorzystać. I są badania na przykład, czy eskulina może mieć działanie nowotworowe i pierwsze takie efekty już zaobserwowano i oczywiście jeszcze długa, długa droga do tego, czy rzeczywiście będzie się dało tą eskulinę wykorzystać faktycznie leczniczo, bo zazwyczaj takie pierwsze badania własności przeciwnowotworowych to wyglądają tak, że mamy szalkę z komórkami nowotworowymi, wylewamy sobie jakąś porcję substancji, którą badamy i patrzymy, czy te komórki umierają, czy nie. I porównujemy, czy jak się wyleje to na komórki, które uznajemy za normalne, czy one też umierają, czy nie. Jeżeli jest różnica między nimi, to jest taka różnica, że raczej te nowotworowe nam umierają pod wpływem danej substancji, to już się cieszymy, że aha, już są potencjalne własności przeciwnowotworowe, na razie tylko na takich wyizolowanych liniach komórkowych, które dość łatwo zabić, wystarczy utworzyć tak naprawdę takie naczynie i one już giną, czy właściwie odkręcić buteleczkę, bo to jest w takich buteleczkach najczęściej hodowane. Więc takim komórkom łatwo jest zaszkodzić. Później dopiero robi się sprawa skomplikowana, bo trzeba przenieść całą tą wiedzę na już większy, na przykład już organizm. I już w takiej myszy indukuje się nowotwory i sprawdza, czy faktycznie to nie zatruwa całej myszy, czy lokuje się w tym nowotworze, czy jeżeli lokuje się w tym nowotworze, to czy tam faktycznie zabija dalej te komórki nowotworowe, czy też nie. Więc to jeszcze daleka droga, żeby uzyskać z tego możliwie lek, ale zobaczcie, pomysłowość ludzka pozwala tutaj szukać takich własności. Więc mamy tą eskulinę, mamy escynę, to możemy nawet bardzo łatwo zaobserwować tą eskulinę, zwłaszcza ponieważ ona jest łatwa do zobaczenia, dlatego że wykazuje fluorescencję, czyli oświetlona promieniowaniem UV wchłania tą energię tych kwantów światła promieniowania ultrafioletowego, a później rozprasza ją w postaci troszkę ciepła, ale troszkę też światła, które jest już widoczne dla nas, światła niebieskiego. To możemy łatwo zaobserwować. Stosunkowo łatwo możemy zobaczyć, wyekstrahować związki aktywne z kasztanowca. Wystarczy nam do tego tak naprawdę trochę łupin, które też są bogatym surowcem zielarskim, bogatym między innymi w eskulinę, którą możemy zaobserwować ze względu na jej charakterystyczną własność fluorescencję. Ona fluoryzuje, świeci pod wpływem niebieskiego światła i dlatego nagrywamy w takich warunkach nieco przygaszonego światła, żebyśmy łatwiej zaobserwowali ten efekt. Jeżeli oświetlimy latarką UV wodę, ona nie będzie fluoryzować, nie widzimy specjalnego świecenia. Natomiast w momencie, kiedy zaczniemy wrzucać tutaj łupiny kasztanowca, Dojdzie do ekstrakcji ciecz ciało stałe. W efekcie zacznie się uwalniać mnóstwo różnych substancji. Garbniki, saponiny, ale także eskulina, która już tutaj na powierzchni zaczyna fluoryzować na niebiesko, co powinno być już widoczne. I im więcej dodaję tych składników, jeszcze tutaj zamieszam, to powinno być coraz lepiej widoczne, jak ona powolutku, powolutku zaczyna się uwalniać do roztworu i w efekcie ten roztwór coraz silniej będzie świecić, coraz silniej będzie fluoryzować na niebiesko i już w tym momencie widzimy taką pojawiającą się niebieską poświatę. To jest właśnie fluoryzująca eskulina, którą nam się udało tutaj wyekstrahować. Gdybyśmy taki ekstrakt odstawili na około godzinę, on zmieni swoją barwę na bardzo żółtą. Też widzimy tutaj bardzo silną fluorescencję eskuliny, ale możemy wykorzystać właśnie inny test fitochemiczny. Wstrząsając tą butelką możemy zobaczyć, że zawarte w niej saponiny uwalniają się i tworzą gęstą pianę na powierzchni tego roztworu. Z kolei garbniki, które są w bardzo wielu roślinach, też mają potencjalnie lecznicze działanie. One mogą zadziałać ściągająco. To dość ciekawe działanie, jeżeli się nad tym zastanowimy, bo mogą lokalnie troszkę zadziałać nawet przeciwbólowo. To znaczy, że jeżeli mamy gdzieś jakąś ranę w jamie ustnej, to przepłukanie sobie preparatem, który jest bardzo bogaty w garbniki takiej jamy ustnej, powoduje, że troszeczkę właśnie mamy znieczulony ten obszar. Oczywiście ten efekt będzie krótkotrwały. Co jest toksycznego jeszcze może w garbnikach, warto na to zwrócić uwagę. One bardzo łatwo wiążą się z szeregiem różnych innych substancji, z białkami na przykład, czyli je unieczynniają. Czyli to sprawia, że mamy pogorszenie procesów trawienia, bo mogą w ten sposób trochę zniszczyć nasze enzymy, trawienne enzymy. Co dalej może się dziać? Mogą w obrębie już samych jelit zadziałać, utrudniając wchłanianie różnych substancji. Mogą zadziałać bezpośrednio właśnie na białka, na transportery, które są gdzieś ulokowane na powierzchni błony komórkowej naszego nabłonka jelitowego. Co dalej może się jeszcze ciekawego wydarzyć? One wiążą różnego rodzaju jony. To bardzo łatwo też można zademonstrować i to też ma takie trochę biotechnologiczne, powiedzmy, zastosowanie, a także historyczne, ponieważ jednym z takich jonów, które najczęściej wykorzystywano do wiązania się z garbnikami, po to, żeby coś z tego uzyskać, były jony żelaza.
Tak produkowano już w średniowieczu atrament galusowy. Mieszano sole żelaza, mieszano je z wywarem z kory dębu. Po wymieszaniu zmieniała się barwa takiej mieszaniny, powstawała nam nierozpuszczalna substancja, którą można było pisać. Ale taka substancja umożliwia nam oczyszczanie wody chociażby. Właśnie z nadmiaru różnego rodzaju jonów, w tym jonów żelaza. Jeżeli mamy jakieś takie trociny dębowe i przelejemy przez to wodę, która jest zanieczyszczona różnego rodzaju metalami, to możemy tą wodę oczyścić z tych jonów metali. One zostaną złapane, związane i nie będą już nam na przykład zagrażać, zwłaszcza jeśli to będzie coś bardziej toksycznego niż jony żelaza. Natomiast dla nas, jeśli będziemy często spożywać garbniki, jest to znowu problem, ponieważ to jest takie nie wprost, ale działanie szkodliwe dla naszego organizmu. To nie jest bezpośrednio trujące, bo nie zaburza to naszego metabolizmu, ale ograbia nas z różnych cennych mikroskładników, które byśmy chcieli, żeby jednak nasz organizm z pożywienia dostawał do naszego organizmu. To jest też dość charakterystyczne w przypadku bardzo wielu też bogatych w błonnik substancji. One też działają trochę jak taka gąbka, mogą chwytać różne pożyteczne dla nas substancje, stąd też na przykład przy takiej kuracji siemieniem lnianym też zwraca się uwagę, żeby ona nie trwała za długo. Zazwyczaj mówi się o 2 tygodnie i w tym momencie powinniśmy już zrobić sobie przerwę, ponieważ właśnie takie siemię lniane spożywane bardzo często będzie działać jak gąbka, będzie nam chwytać te różne substancje, które związane opuszczą nasze ciało, ale nasz organizm nie będzie w stanie tych substancji wydostać, nie będzie w stanie z nich skorzystać i to nie będzie korzystne dla naszego zdrowia, zwłaszcza właśnie jeśli chodzi o mikroelementy, których potrzebujemy, a które takiego typu substancje mogą utrudniać wchłanianie. Escyna jest saponiną, czyli takim związkiem, który właśnie obniża napięcie powierzchniowe, w wodzie się pieni, testy fitochemiczne. Jeżeli chcemy się przekonać, czy dana roślina zawiera saponiny, polegają na tym, że robimy taki wyciąg wodny i po odpowiednio długim mieszaniu obserwujemy, czy pojawia nam się piana. Stąd też na przykład saponiny możemy zaobserwować w szeregu innych roślin, które są wykorzystywane na przykład do mycia. Mamy mydlnicę lekarską, którą wykorzystywano w tym celu. Mamy orzechy piorące, które też są w tym celu wykorzystywane. Jednak saponiny to takie trochę pojęcie worek. Ono jest bardzo szerokie. Ono bazuje tylko na tym, że aha, one mają taką własność, że się pienią, że obniżają to napięcie powierzchniowe, ale to nic nam nie mówi o tym, jaka tak naprawdę jest ich budowa, ponieważ bardzo często saponiny są zbudowane w ten sposób, że mają taki fragment cukrowy, który nadaje im właśnie tendencję do tego, że łatwo się łączą, rozpuszczają w wodzie.
I tą część, która jest troszkę bardziej lipofilowa, dzięki czemu ciągnie je też trochę do rozpuszczalników organicznych, ale ta część może mieć bardzo różną budowę i bardzo różnorodne własności. W związku z tym wśród saponin znajdziemy takie, które są przeważnie silnie bakteriobójcze, ale też niektóre mogą działać nasercowo i właśnie w naparstnicy tego typu saponiny też znajdziemy. Więc jest to bardzo różnorodna grupa ciekawych związków o różnych własnościach. W badaniach naukowych takie saponiny są wręcz wykorzystywane także właśnie ze względu na ich własności zbliżone do łagodnych detergentów, ponieważ pozwalają rozpuszczać chociażby białka, które można łatwiej wyizolować i zbadać. Dużo garbników zawierają chociażby żołędzie, owoce dębu. Tak? Z tego powodu nie spożywamy ich, przynajmniej nie spożywamy ich na surowo, ponieważ ze względu właśnie na garbniki byłyby dla nas niezdrowe. Natomiast żołędzie cieszą się popularnością, ponieważ robiono z nich namiastkę kawy, ale większość różnego rodzaju preparatów, które z nich przyrządzano, wymagało wcześniej właśnie usunięcia tych garbników, które raz, że są gorzkie i niesmaczne, a dwa, że na dłuższą metę nam szkodzą. Zatem każdy jesienny spacer może przynieść nam sporo ciekawych roślin, o których możemy się dowiedzieć coś nowego i takich, które niosą w sobie ten potencjał, aby być leczniczymi albo pomagać naszemu zdrowiu lub służyć nam jako kosmetyki.